Czy to widzicie? To są prawie dwa takie same maluszki, tylko jeden to bombka choinkowa. Słuchajcie, moi drodzy, ja nazywam się oczywiście Artur Szafran i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. To, co widzieliście przed chwilą, to bombka choinkowa w kształcie maluszka. Mamy jeszcze drugą taką, czerwoną. I tak sobie pomyślałem, będąc ostatnio właśnie w Muzeum Bombki Choinkowej w Nowej Dębie, o ile dobrze pamiętam, że takie bombeczki wam kupię i będzie to prezent dla was pod choinkę. Czerwona będzie do zgarnięcia na Facebooku, a biała tutaj na YouTubie. Także piszcie tutaj szybko w komentarzu "biorę udział" i każdy komentarz właśnie z takim tekstem będzie brał udział w losowaniu o Fiata 126p jako bombkę, a druga nagroda pocieszenia to będzie, zobaczcie, puzzle z Fiatem 126p oczywiście naszej produkcji. Słuchajcie, moi drodzy, jak widzicie, Fiacik 126p, który przyjechał ostatnio z Węgier, jest już zarejestrowany. Mamy tutaj tablicę rejestracyjną i od razu właśnie wam powiem, ponieważ ktoś ostatnio pytał w komentarzach, czy da się wziąć kwadratową tablicę rejestracyjną do samochodu. Oczywiście, że się da, mówicie po prostu w Wydziale Komunikacji, że chcecie jedną kwadratową, jedną zwykłą i pani taki komplecik wam wyda. Właśnie tym maluszkiem wjechałem do garażu, niestety rzucił palenie, więc trzeba będzie przeglądnąć świecę. Stał troszeczkę na zewnątrz, a było sporo śniegu, więc lekko wilgocią zaszedł. Być może po prostu jest to wilgoć i jak się wysuszy, to zacznie odpalać. No i co? Trzeba go przygotować oczywiście do sprzedaży. Zrobimy mu lekką polerkę, tak żeby ten lakier jeszcze nabrał większego blasku. Zobaczcie, w tym miejscu ma taką jedną drobną zapraweczkę. We wnętrzu niczego nie trzeba robić, ponieważ wnętrze jest piękne, w bardzo dobrym stanie, żadnych tutaj oznak zużycia praktycznie nie posiada, więc to jest super informacja. Także przepolerujemy go oczywiście, naprawimy tą świecę, która tam pewnie prawdopodobnie padła, czy też może on zacznie po prostu sam odpalać. No i autko będzie dla Was do wzięcia, także zrobimy na pewno jego krótką prezentację. A słuchajcie, dzisiaj jest dla mnie super dzień, ponieważ ja od zawsze marzyłem o tym, żeby mieć quada. Nadszedł ten dzień, jest zamówiony, nowy, gotowy do odbioru. Zdecydowałem się na markę kymco MXU 550 EPS, z tego co pamiętam, czyli wersja ze wspomaganiem, i jedziemy go odebrać, ale najpierw musimy przygotować przyczepkę, ponieważ jak widzicie, przyczepka jest jeszcze z uchwytem na motocykl, więc musimy go zdemontować, ściągnąć, tak żebyśmy mogli załadować tutaj quada. Przyczepka ostatnio wiozła MZ-eczkę, a teraz powiezie kładzika. Także nie ma na co czekać, trzeba spełniać te marzenia i tak jak mówię, jedziemy po kładzika, oczywiście w pełni Wam go pokażę, pokażę jak wygląda, jak jeździ i wytestujemy go sobie w terenie. Mam też na niego pewne plany biznesowe, być może uda się to zrealizować, ale o tym powiem Wam oczywiście w kolejnych filmach. Także co, piszcie, biorę udział, subskrybujcie kanał, bo to też jest oczywiście warunek, dawajcie łapy w górę i lecimy do roboty.
No i dobra, ściągnięte uchwyty, więc zaraz ruszamy. Niestety wyjazd się tragicznie przedłużył, jak widzicie mamy noc, natomiast musimy to zrobić. Chodź Regina, będziesz mieć egzamin na spinanie przyczepy. Dzień dobry, panie kursancie, jak się pani nazywa?
Regina Szafran.
To proszę teraz spiąć przyczepę. A, tak nie może być.
Nie, ja będę
Musimy cofnąć samochodem. Uwaga. Dawaj, dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze pół metra.
Jeszcze!
Jeszcze.
Tyle!
Dobra.
Kubika źdełka, kupię kodzika w pudełko.
Stop. Teraz tu pokręcimy, tak?
No jeszcze musisz to zaczepić. No i tak nie wolno, egzamin przerwany, nie wolno przechodzić nad dyszlem.
Mam przejść naokoło? Aha.
<laughs> Dobra, i teraz opuszczamy tutaj na kole. Dobra, trzeba sprawdzić, czy przyczepa zapięta. Dobra, odkręcamy to. Dobra. Podpinamy jeszcze światełka. Lewy kierunek. Prawy. Dobra, naciśnij stop. Dobra, wyjeżdżamy. Jeszcze tankujemy samochodzik przed wyjazdem właściwym. I zobaczcie, jak prezentuje się przyczepka w zestawie. Fajnie się nią jeździ, chociaż troszeczkę trzeba mieć wyczucia w cofaniu, ponieważ bardzo szybko się łamie i potem ciężko ją odbić, także trzeba się przyzwyczaić do tej przyczepy. A ja wam się jeszcze nie chwaliłem, ale ostatnio udało mi się zdać prawo jazdy B plus E, za czwartym razem, co prawda, ale w końcu się udało. Dobra, zatankowane i lecimy dalej.
To ma na te.
No i dojechaliśmy na miejsce i zaraz tutaj wyłowimy rodzyna. No tutaj ma wujek w garażu, cześć.
Siema, cześć.
Dobry wieczór.
Wszystko.
No właśnie wszystko, bo to moja
Cześć, Tomek.
Cześć, Regina.
żona Regina, wiesz?
Hejka.
Tu dzieciaki.
A to masz taką przyczepkę podkłada?
Tak, no. Kupiłem taką podkładzika, wiesz?
Cześć, kolego.
Hej, specjalną.
Cześć, koleżanka.
Dzień dobry.
Fajna, nie?
No, spoko, zajebista.
Mam ci fajny ocynk.
Odwiedzimy tak jak stoi, nie?
Tak, tak, tak. O, jedzie maszyna, uwaga. Wyjazd, uwaga. Leci maszyna. Juhu. Wow, tak?
Ale
Największy taki kolorowy.
Najeżdżasz czy najechać?
Możesz wjeżdżać! Jazdy na lawetę. Tak, jak idzie śmiało. Pięknie. Jeszcze kawałeczek. Bajka.
Ale kolor piękny.
Wiesz, jak się obsługuje? Nie wiem. Tu masz napęd?
Znaczy, bo to guzik może się kończyć kawałek. Dobra, maszyna załadowana. Jeszcze sprawdzimy, czy jest wszystko na pewno dobrze pospinane po tych pierwszych metrach pokonanych. Tu jest ok. Z tyłu jest ok. Także co, nie pozostaje nic innego jak ruszyć do domu. Dzisiaj już niestety jest ciemno, więc za wiele wam nie pokażę. Ale zobaczymy się na pewno jutro i jutro się nim przejedziemy. Także ruszamy do domu. Kolejnego dnia rano, pomimo że quad jest już na miejscu i myślę tylko o tym, żeby się nim przejechać, to musimy wziąć się za naprawę Fiata 126p. Pamiętacie, jak mówiłem wam, że rzucił on palenie, więc postanawiam wykręcić świecę i sprawdzić, w jakim są stanie. Teraz nakręcamy sobie z powrotem główkę tej świecy, tak żebyśmy mogli umieścić ją w kablu. No i świeca siedzi w kabelku. I teraz, żeby sprawdzić, czy mamy w ogóle iskrę, to przykładamy ją sobie do metalowego elementu. Oczywiście musimy włączyć zapłon w samochodzie. No i teraz, w tym momencie, kiedy mamy już włączony zapłon, pamiętamy o tym, żeby ustawić samochód na luzie, tak żeby nam nie odjechał w momencie, kiedy będziemy kręcić rozrusznikiem. I tutaj mamy ułatwioną sprawę, ponieważ możemy to zrobić w jedną osobę. Normalnie oczywiście przykładamy, jedna osoba nam tam kręci rozrusznikiem, a my sobie tutaj patrzymy, czy jest iskra. Natomiast w tym maluszku jest jeszcze palony na tak zwaną linkę, czyli mamy rozrusznik na linkę. Spójrzcie. W tym miejscu, czekajcie, pokażę wam palcem. O, tutaj przychodzi linka, która ciągnie cięgnem rozrusznika. W momencie, kiedy on się zewrze, to włącza nam się wtedy rozrusznik i kręci rozrusznikiem, więc wystarczy wziąć kawałek kija od szczotki, popchnąć go tam i będzie nam się uruchamiał zapłon. Zobaczcie. Mamy tutaj kawałek metalowej dłuższej rurki. I jak widać, na załączonym ładnie nam iskra przeskakuje, więc ta świeca jest w porządku. Więc wkręcamy ją z powrotem oczywiście po uprzednim przeczyszczeniu.
Świecę mamy już przeczyszczoną. Oczywiście to, że jest iskra, to jest połowa sukcesu, bo ona może być za słaba. Może być jakieś przebicie tak zwane na świecy. Natomiast tutaj wygląda całkiem fajnie, więc spróbujemy ją wkręcić i sprawdzimy sobie drugą świecę. Zobaczymy, być może tam po prostu nie ma iskry, a jak to nie pomoże, to będziemy szukać dalej. Ściągniemy sobie jeszcze pokrywę filtra powietrza i tą tutaj puszkę. Będziemy mieć dużo lepszy wtedy dostęp do drugiej świecy. I od razu jestem prawie pewien, że ta będzie uszkodzona, ponieważ zobaczcie, cała mokra, tak jakby niewypalone zostało paliwo, więc prawdopodobnie ona nam nie podaje w ogóle iskry, lub też kabel jest uszkodzony, zaraz zobaczymy. Przeczyścimy sobie ją również. Więc tak to wygląda. Spróbujemy tą świecę podmienić. Sprawdzimy sobie jeszcze na innej świecy, jak to będzie wyglądać. Tutaj wydaje mi się, że na tej świecy ta iskra jest znacznie lepsza. Zobaczcie, oczywiście te kable, które tutaj widzicie, to one wyglądają na jeszcze oryginalne od nowości. I chciałbym je zachować ze względu na to, że takich w tym kolorze już na pewno nie da się dokupić, a one właśnie wyglądają fabrycznie, tak jak mówię. Natomiast oczywiście jeśli będzie kłopot, no to będzie trzeba je wymienić, tak żeby samochód miał tą iskrę bardzo dobrą. Dobrze, moi drodzy, mamy w tym momencie już, jak widzicie, wymienione te świece. No i co, próbujemy go teraz odpalić już z założonymi kablami. Jeśli wszystko jest ok, no to auto powinno zagadać. Mamy już zarzucone ssanie. Natomiast auto dalej nie odpala. Ja jeszcze w międzyczasie podłączyłem prostownik do ładowania pod akumulator, bo jak słyszeliście, on już ledwo zipi od tego kręcenia. I to, co jeszcze musimy na pewno sprawdzić, to czy w ogóle paliwo dochodzi do cylindrów, do świec. Czyli będziemy zrzucać sobie ten przewód, który tutaj mamy na pompie paliwowej. Zarzucimy sobie tutaj drugi i zobaczymy, czy pompa podaje nam paliwko. Musimy to wszystko powycierać z tego paliwa, żeby tutaj jakiegoś zapłonu nie załapać. I teraz zakładamy sobie tutaj przewód zastępczy. Teraz zarzucamy sobie końcówkę przewodu do buteleczki i ponownie kręcimy rozrusznikiem.
Jak widzicie, paliwo nam tutaj leci przez pompkę, więc paliwo na pewno jest. Teraz sprawdzimy sobie jeszcze jedną ewentualność, mianowicie czy paliwo w ogóle dochodzi do cylindrów, bo ono tutaj, jak widzieliście, płynęło, natomiast może być gdzieś przytkany gaźnik i to paliwo po prostu nie spływa do cylindrów, dlatego psikniemy mu plakiem i spróbujemy wtedy go odpalić. Plak czyni cuda! Jak widzieliście, na plaku odpalił, także być może przyblokował mu gaźnik jakiś parch, a jak już zassał paliwo, to później poszło. Kiedy maluszek jest już sprawny, to bierzemy się za jego stronę wizualną. Zacznijmy od mechanicznej polerki lakieru, więc nakładamy pastę na pad i przechodzimy do spolerowania maski. Zależy mi oczywiście na tym, żeby usunąć głębsze rysy na lakierze, ale i żeby usunąć brud, który przez lata osadzał się na karoserii. Przecież kiedy auto polerujemy, to bardzo trzeba uważać na takich miejscach jak właśnie te zagięcia. Zobaczcie, w tym miejscu ktoś już przede mną tutaj ten samochód lekko polerował i po prostu lakier jest przeciągnięty. Widzicie, już jest bardzo cienki, prześwituje spod spodu ciemny kolor. Kiedy przyłożycie po prostu tutaj gąbkę tak na takim zgięciu, mocno przyciśniecie, czy też nawet delikatnie przyciśniecie, ale bardzo szybko przeciąga taki lakier właśnie w takich miejscach. Ta pasta, którą Wam pokazywałem od 3MA, jest bardzo fajna i ona dosyć mocno przycina ten lakier. To jest z serii takiej trzystopniowej tak naprawdę, więc potem macie jeszcze żółtą i niebieską do wykończenia, więc cały proces trzeba powtarzać ogólnie 3 razy. Natomiast ja zazwyczaj właśnie stosuję tylko jedną, tą zieloną, a później sobie jeszcze samochód poleruję takim środkiem nabłyszczającym, wet lookiem tak zwanym Prima Amigo, zaraz też Wam go pokażę. Ten środek Prima Amigo i czasem niektórzy właśnie pytają się, jak to robię, że te samochody się tak błyszczą.
Są mocno nabłyszczone, no to wszystko właśnie dzięki temu tak naprawdę. To jest taki wet look, nakładacie go sobie na koniec na samochód i wtedy on właśnie nabiera finalnego blasku. Teraz jeszcze nie ma go nałożonego, już jest ładnie ten samochód wyprowadzony, lakier przycięty, zostało niewiele tych rysek, więc on już nabrał mocnego blasku. Natomiast żeby jeszcze usunąć te hologramy, to wykończymy go właśnie tą pastą. Tą właśnie pastę również będziemy nakładać mechanicznie, więc po prostu nakładamy sobie taką ilość mniej więcej i na najniższym biegu najpierw sobie oczywiście to rozcieramy, tutaj już nie trzeba tego tak dużo dawać, rozcieramy sobie na całej masce i na najniższym biegu po prostu rozciągamy sobie tą pastę po samochodzie. Nadmiar tej pasty oczywiście również ścieramy. No i w tym momencie mamy już gotowy samochód. Zobaczcie, tak wygląda tutaj pod lampą, jak się odbija. Oczywiście zostało jeszcze troszkę tych mikrorys, natomiast żeby je wszystkie powyciągać, musielibyśmy to polerować kilkukrotnie. Ten lakier na tych starych Fiatach jest bardzo twardy, więc żeby to wszystko wyciągnąć, musielibyśmy włożyć tutaj ogrom pracy. Natomiast taki efekt zupełnie mnie zadowala, więc zostawiamy to tak, jak jest. Pozostało nam jeszcze założyć ramkę tablicy rejestracyjnej. Zobaczcie, ta z Węgier niby podobna, ale jest troszeczkę mniejsza, także nie pasuje. Oczywiście ląduje w śmieciach, a zakładamy sobie nową. Właśnie do mnie przyjechała, więc przymierzamy. Czasem te otwory nie do końca tutaj chcą pasować, więc oczywiście poszerzamy sobie otwory w ramce. Takim oto sposobem mamy to już teraz gotowe. Już nam tutaj bez problemu będzie pasować. No i tablica jest na miejscu. Kładzik już załadowany, także co, pogoda nie dopisuje, ale właśnie po to jest quad, żeby móc jeździć w każdych warunkach, więc ładujemy go, jedziemy zatankować, no i co, nie mogę się powstrzymać, musimy zrobić krótką rundę po krzakach. Działamy.
A. No i pierwsze błotko, zobaczcie, pierwsze błotko. Pierwsze ubłocenie kładzika. Tutaj mamy, zobaczcie, jeszcze grzaną manetkę. Tak, żeby było ciepło w rączki. Zaraz muszę ubrać rękawice, bo mam w kieszeni, zapomniałem o nich. No i będziemy próbowali sobie walczyć. Teraz mamy zapięte dwa koła, ale oczywiście mamy do dyspozycji napęd na 4, jak będziemy potrzebować. I tak będziemy się właśnie w krzaczkach bawić. O, rękawica mi spadła.
Sarenko, Sarenko, tam kamerą, tam jest! Tam!
I shed so many tears that my tear dots turn red. Now that hema glowing, flowing, keeping vampires fed. They wanted to jam me in, lock me up and throw away the key. A pack of hyenas, he laughing at me. They took many shortcuts by backstabbing me. If I don't get out they grip, then these vultures won't dip. I ain't afraid to die and fly off to the sky, but I got more life to live. So today I'm gonna try to strive, not to hide behind my fears, hide behind the years.
Dobra, teraz Kornel się przymierzy. Noga na hamulec. Tutaj. Kornel spróbuje sobie, czy mu się tym będzie dobrze jeździć. Powolutku. I rundka dookoła. Nie, no to jest stary kierowca. Także moi drodzy, w tym odcinku to by było już wszystko. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak wam podoba się mój nowy zakup. Trzymajcie kciuki, żeby służył jak najdłużej bezawaryjnie. Oczywiście pierwsze 300 km Wolnego, spokojnego docieranka, później wymiana oleju, no i oczywiście będziemy upalać go dalej. Przyzwyczajcie się, że troszkę więcej właśnie teraz będzie takich rzeczy u mnie na kanale, ponieważ to jest moja zajawka, też chcę się z nią z wami podzielić. No i co? Pamiętajcie oczywiście, żeby napisać biorę udział w komentarzu, wtedy wejdziecie do gry w losowanie o bombkę z maluchem i o puzzle z Fiatem 126p od nas właśnie. Za tydzień równo od dzisiaj od publikacji tego materiału zrobimy sobie losowanko. Dzięki wielkie, rozwijamy się dalej wspólnie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Pozdrawiam Was serdecznie, hej!
You believe alone in my room, I cried, Lord, why you love me? A multitude of blessings I shouldn't have received. Dry your tears, my child, don't you ever doubt me. Throw that sad way of thinking now, cause that's my pet peeve. Many things I have in store, plant your feet and trust me. I got faith.